Dzień dobry. Dużo miałem na tym kanale nagranych takich dziwnych, słabych wstępów, ale takiego słabego to chyba jeszcze nie było. Witam serdecznie, tak już na poważnie to mówiąc, w pierwszym super vlogu, w końcu po takich 3-4 miesiącach, od kiedy ten pomysł się w głowie pojawił, się przełamałem i w końcu tego vloga nagrywam. Lepszych okoliczności chyba nie mogę mieć, bo nagrywam to dzień po spotkaniu Rakowa Częstochowa z Lechem Poznań. Chciałem trochę o tym meczu kilka słów powiedzieć, a także o tym, co się dzieje w zespole z Wielkopolski w ostatnim czasie i co się może dziać w najbliższej, niedalekiej przyszłości. Także co mogę więcej powiedzieć? Zapraszam, mam nadzieję, że ten film będzie się podobał, więc zaczynamy. O meczu myślę, że można powiedzieć przede wszystkim to, że jako hit kolejki bardzo, bardzo nas rozczarował. Właściwie Lech bez celnego strzału w tym spotkaniu, Raków z kilkoma, gdzie dopiero po przerwie ruszył tak mniej więcej na zespół Kolejorza, atakując i po prostu przeważając nad zespołem rywala. W pierwszej połowie no, Lech grał dobrze w obronie, ale bardzo słabo w ataku, brakowało tej jakości, o czym też do czego nawiążę później. Filip Szymczak czy Adriel Ba Loua byli po prostu tego dnia kompletnie bezużyteczni, co nie jest raczej jakąś niespodzianką, ale no, nie grali najlepszego spotkania, żeby tutaj już nie pastwić się nad nikim, to nie wyglądało to po prostu najlepiej. W pierwszej połowie to właśnie Raków był też stroną dominującą. Na początku gdzieś było, tak można powiedzieć, przez te 15 minut tak mocno wyrównanie, że i Lech grał, i Raków grał w piłkę i gdzieś i jedni, i drudzy po prostu mieli problem z przedostaniem się pod bramkę, ale tak naprawdę konkretnych strzałów i tak, kiedy już pod tą bramką się jedni i drudzy znajdowali, to nie było. Jedni i drudzy grali wysokim pressingiem do pewnego momentu, kiedy Lech już później, no może nie, że nie wiem czy opadł z sił, ale po prostu się cofnął i to Rakowowi dało też możliwości, żeby tu częściej atakować zespół z Poznania, zespół przyjezdny, który no w drugiej połowie już wyglądał no kompletnie, można powiedzieć, że wszystko posypało, nawet ta dobra defensywa, ona jeszcze utrzymywała w miarę dobry poziom, ale to nie było tak, że Lech potrafił zaatakować, potrafił wyjść z kontrą. Zazwyczaj kiedy wychodził z kontrą, robili to samodzielnie, czy Dino Hotić schodzący często z prawego skrzydła do środka i pomagający w rozegraniu piłki, czy Afonso Sousa, czy ewentualnie Antoni Kozubal, czy Radosław Murawski. No naprawdę Filip Szymczak i Adil Ba Loua, którzy w tym spotkaniu grali, to były takie dwa ciała obce w zespole z Poznania. Można było odnieść wrażenie, że z nimi na boisku Lech grał w 9, mimo że delikatnie było lepiej po zmianach, kiedy weszli Fiabema, a także Daniel Hokans, no to nie było też nic wybitnego, co pokazali obaj zawodnicy w tym spotkaniu. Na pewno jeżeli chodzi o tych dwóch wspomnianych przeze mnie zawodników przed chwilą, czyli o nowych piłkarzy Lecha Poznań, No, porównując to spotkanie do tych, które rozgrywali poprzednio, czyli Hokans, który wszedł w meczu z Lechią, czy też Fiabema, który grał we wszystkich dotychczasowych spotkaniach, też wchodząc z ławki, no to na pewno wyglądali na tle siebie z poprzednich meczów lepiej, nawet znacznie lepiej, nawet na tle Baluły czy Szymczaka wyglądali po prostu jako piłkarze lepsi, no ale jak to też można powiedzieć, Fiabema po prostu wyglądał lepiej, bo coś potrafił ugrać, Szymczak nie potrafił ugrać główki, Szymczak nie potrafił wygrać pojedynku bark w bark, czy też ogólnie pojedynku siłowego z obrońcami, często ze Stratosem Svarnasem, który grał w Rakowie jako ten środkowy, najbardziej można powiedzieć ten szef defensywy, tak najlepiej to chyba ujmę w tym trzyosobowym bloku obronnym Rakowa Częstochowa. No Fiabema miał z tym problemów trochę mniej, bo wygrał kilka pojedynków główkowych, tak jak mówiłem, też kilka razy wywalczył faul, w przeciwieństwie do Szymczaka, który tego w ogóle nie robił, no ale Fiabema i tak mecz do udanych no nie zaliczy go, po tym jak zmarnował świetną sytuację głową po dośrodkowaniu Golizadeha. Notabene Irańczyk bardzo dobrze też w to spotkanie wszedł i gdzieś pewnie wlał trochę ten generalnie taką małą kroplę optymizmu w to, jak może się prezentować w najbliższym czasie były zawodnik Charleroi czy tureckiej Kasimpasy. Tak czy inaczej, Lech w tym spotkaniu nie istniał, w szczególności w tej drugiej połowie, gdzie Raków powinien strzelić przynajmniej jedną bramkę. Władysław Koczergin chyba się zabawił w piłkarza, czy w piłkarza zawodnika rugby, no bo co strzał, to tym wyżej leciał nad bramką, czasami nawet pewnie było blisko, żeby wywalić piłkę poza stadion. No i czysto teoretycznie, jak miał ten mecz tak już konkretniej podsumować, to nie był to mecz, gdzie Lech zasłużył na zwycięstwo, ale na ten remis myślę, że tak, bo generalnie ten mecz był bardzo, można powiedzieć, że wyrównany, jeżeli chodzi o cały jego przebieg. Raków był troszkę lepszy i może bardziej na to zwycięstwo zasługiwał, ale no, ten remis też można powiedzieć, że jest dla obu zespołów zasłużony, bo nikt nie był w stanie przeważyć tak mniej więcej o tym, że był zespołem lepszym w tym meczu, mimo że Raków miał swój moment kompletnej dominacji nad Lechem Poznań, to nie powiedziałbym, że to było coś, co powodowałoby, że Raków był w tym spotkaniu rzeczywiście tak dobry, tyle klas lepszy, że powinien to spotkanie wygrać, bo sytuacji podbramkowych było naprawdę bardzo, bardzo mało i ten pierwszy bezbramkowy remis w tym sezonie no po prostu rozczarował jeszcze patrząc na to, jakie zespoły w tym spotkaniu grały. Ważnym do nadmienienia jest także kwestia Szymona Marciniaka, który to spotkanie sędziował. Nie po raz pierwszy w ostatnim czasie, kiedy przychodzi mu sędziować mecz naszej ekstraklasy, mu się to zdarza. Też ta sytuacja z pierwszej połowy Erika Otieno, gdzie Kenijczyk no właściwie zdemolował piszczel Joela Pereiry. No wydaje mi się, że w tamtym momencie powinna być czerwona kartka, nawet jak nie powinna być, bo niektórzy też się mogą z taką argumentacją moją, znaczy z takim moim zdaniem nie zgadzać, to myślę, że Przynajmniej tyle fauli popełnił Otieno w tamtym spotkaniu, właściwie w pierwszej połowie głównie, bo w drugiej to już trochę inaczej wyglądało, ale tyle fauli, ile w pierwszej połowie popełnił zawodnik z Częstochowy, to powinno być wycenione na przynajmniej dwie żółte kartki, a dostał tylko jedną, więc ja kompletnie tego nie rozumiem. Jeżeli tam była czerwona kartka, to oczywiście wina Marciniaka też do końca to nie jest, bo od tego jest VAR, żeby mu o tym powiedzieć, że słuchaj Szymon, jest tam faul, jest tam czerwona, chodź do monitora sobie zobaczysz i się utwierdzisz, że trzeba tych piłkarza wywalić. No okej, to też może być wina asystentów wideo, ale też mi się wydaje, że Marciniak mógł tutaj dać tą żółtą kartkę jedną więcej zawodnikowi z Częstochowy. No i też oprócz tego spotkania trzeba sobie powiedzieć troszkę o tym, dokąd ten Lech zmierza, no bo co by nie mówić, te pierwsze cztery mecze, no właściwie mecz z Górnikiem to tam żadnych pozytywów poza wynikiem właściwie nie było. Mecz z Widzewem to już trochę inny Lech, gdzie wszedł w mecz tragicznie, a cały mecz można było uznać za niezły, przyzwoity, nawet bym powiedział, że dobry, bo tam jedynie czego zabrakło, to tej bramki wyrównującej, która też uznana nie była. No i tak naprawdę ten mecz z Lechią, no oczywiście rywal był bardzo, bardzo słabiutki tego dnia, ale mimo wszystko nie dyskredytowałbym piłkarzy Lecha za to, że ten mecz zagrali bardzo dobrze, no bo tam i Ishak wyglądał dobrze, i Hotić przede wszystkim, i Souza, no właściwie kogo bym nie wymienił, to właściwie wyglądał dobrze, nawet Ariel Balua wyglądał naprawdę bardzo znośnie w tamtym spotkaniu, prócz zmienników, którzy wchodzili w drugiej połowie, to każdego można raczej za ten mecz pochwalić. Ishaka też w spotkaniu z Rakowem nie było i to też bym powiedział, że swego rodzaju no, duża strata, no, o czym też mówiliśmy w zapowiedzi meczu, gdzie ja powiedziałem, że Mikael Ishak to jest 10-15% zespołu. No, trochę się przeliczyłem, bo tak najprawdopodobniej to jest jakieś 50% tego, co gra Lech, co pokazało to spotkanie z Rakowem Częstochowa. Po prostu Ishak w sytuacji Fiabem pewnie by zmieścił piłkę w siatce i mielibyśmy zwycięstwo Lecha, 3 punkty dla Lecha w takich dosyć no, nie najlepszych okolicznościach, no bo Lech mimo wszystko w tym spotkaniu najlepiej sobie nie radził, ale wydaje mi się, że z Ishakiem mogłoby być tu tylko lepiej. Wracając do transferów jeszcze na samo zakończenie, Lech sprowadził 4 zawodników w tym okienku transferowym. Daniel Håkans z norweskiej Vålerengi, Brian Fiabema z rezerw Realu Sociedad, ze szwedzkiego Wosters, czyli właściwie można powiedzieć Beniaminka i zaraz spadkowicza Ligi Szwedzkiej przed Alex Douglas, a także z norweskiego drugoligowego Moss Ian Hoffman. No i co do tych zawodników? No najbardziej jestem przekonany do Håkansa, ponieważ no może to nie jest zawodnik, który 1 do 1 zastąpi Veldę jakością w Lechu Poznań, jednak wydaje mi się, że ukrzyżować go po dwóch słabszych spotkaniach, w szczególności kiedy on wchodzi o zespołu właściwie w trakcie rozgrywek, to myślę, że to nie jest odpowiedni moment, żeby w tej chwili Håkansa skreślać. Pamiętajmy jeszcze, jak to wyglądało z Velde. Nawet jak teraz Finn gra jeszcze gorzej niż Velde na początku swojej przygody w Lechu Poznań, to nie powiedziałbym, że to jest zawodnik, którego już teraz trzeba wyrzucić, bo jest po prostu za słaby. Wydaje mi się, że to może być w pewnym sensie jego zastępca, bo będzie on dawał dużą jakość, będzie on dawał liczby, ale nie takie kolosalne jak Velde i to może być problem, ponieważ no Lech nie ma skrzydłowych dających jakieś duże liczby, jakieś duże statystyki kreujących, no bo jest Dino Hotić, to prawda, on akurat się jakoś przebudził i w niego cały czas wierzę, że to będzie zawodnik, który o tym obliczu Lecha będzie jakoś mocno znaczył, coś pokazał w tych pierwszych spotkaniach, czy to właśnie z Lechią przede wszystkim, czy to z Górnikiem jak wszedł i gdzieś tam strzelił tą bramkę, no to wydaje mi się, że Hotić będzie tutaj kimś, kto będzie tego Lecha razem z Isakiem pchał do przodu, razem z Kozubalem, razem z Souzą, razem z Pereirą, który też jest w świetnej formie. No i Brian Fiabema, to jest też zawodnik, do którego tak bym powiedział, że przekonany akurat nie jestem, czyli jak w przeciwieństwie do Hokansa. Najlepiej to chyba podsumował Mateusz Dukat w naszym podsumowaniu, znaczy w zapowiedzi tego spotkania, które pojawiło się w piątek tuż przed meczem, nadawaliśmy na żywo. On tam na pytanie, czy wolałby Szymczaka czy Fiabema, odpowiedział tak.
Jeśli pytasz mnie o to, czy Szymczak, czy Fiabema, no to jest to troszeczkę wybór, nie ukrywajmy, między piłkarską dżumą a cholerą, no bo obaj ci zawodnicy nie prezentowali się najlepiej, no nie oszukujmy się.
I trzeba się chyba z tym zgodzić, no bo to też nam pokazało, że właściwie jeden jest delikatnie lepszy od drugiego, ale to też nie pokazuje, że to jest, że obaj są, że jeden z tej dwójki jest napastnikiem, na którym można polegać, kiedy Mikael Ishak jest kontuzjowany, bądź po prostu nie może grać, bo wiemy, ile takich sytuacji było w przeszłości, że Ishak był kontuzjowany, że Ishak był niedostępny. Też na ten mecz z Fiorentiną pamiętny we Włoszech wychodził Artur Sobiech, notabene tam strzelił gola. Ale czysto teoretycznie nie ma obecnie w Lechu piłkarza, który wchodzi na dziewiątkę, robi różnicę, tak jak to było w przypadku Filipa Marchwińskiego, kiedy Lech grał z Rakowem właśnie w Poznaniu rok temu, w poprzednim sezonie, kiedy Velde i Marchwiński razem w dwójkę rozmontowali Raków. Tak samo było ze Stalą Mielec przy Bułgarskiej, kiedy Marchwiński na dziewiątce radził sobie naprawdę bardzo, bardzo dobrze. To nie ma w Lechu kogoś takiego, który wchodzi, co obojętnie, czy jest napastnikiem nominalnym, czy nie, na pozycji numer 9 i radzi sobie tak, jak wszyscy tego oczekują. No i jeżeli chodzi o te transfery, jestem jeszcze przekonany co do Alexa Douglasa, no bo tak jak właśnie w przypadku Hokansa, to są dwa transfery takie, które bym powiedział, że są na tak, a dwa, które są takie na nie. I właśnie Douglas jest tym na tak, no bo czysto teoretycznie stopera Lech nie potrzebował, ale jednak wiemy. Filip Dagerstål szybko do gry nie wróci. Niektórzy mogli zapomnieć, że w ogóle taki zawodnik w Lechu Poznań jeszcze jest. Micha Blazic, on już prawdopodobnie Lecha niedługo opuści. Można powiedzieć, że jest takim członkiem klubu Kokosa, tak zwanego, jak to się mówi, jest na kontrakcie, trenuje, ale nie gra, bo szuka nowego klubu, jest zdesperowany, żeby ten nowy klub znaleźć. Tymczasem on tego nowego pracodawcy cały czas nie ma, cały czas jest w Lechu, ale no na ławce siedzi Wojciech Mońka czy Maksymilian Pingot, czy Bartosz Salamon czasem, teraz nie było go w Częstochowie z powodu kontuzji.
No ale Douglas akurat raczej, mimo że prędzej czy później moim zdaniem i tak Salamon do pierwszego składu wróci, to Szwed, były piłkarz właśnie szwedzkiego Wosters, nie jest zawodnikiem, który no jest jakimś naprawdę wielkim ogórem, jak to się po prostu mówi. Jest bardzo solidny, nie będzie nigdy pewnie zawodnikiem wyróżniającym się na tle ligi, jeżeli chodzi o defensorów środkowych, ale ze swoich zadań wywiązuje się po prostu najlepiej jak tylko może. Też te mecze z Górnikiem, z Lechią, czy właśnie ten z Rakowem pokazują, że to jest bardzo pewny zawodnik w tym, co robi i moim zdaniem można na nim przez ten pewien czas opierać grę, tak samo jak o Milicia, Antonio Milicia, który też wraca do lepszej formy, można oprzeć tą grę defensywną, bo rzeczywiście Douglas radzi sobie bardzo dobrze. I w dłuższej perspektywie taki numer 3, numer 4, jeżeli chodzi o tą obronę Lecha, mi się wydaje, że to jest też taki zawodnik, którym podoła i tym dobrym zawodnikiem do rotacji będzie. No i Ian Hoffman, czyli zawodnik też 22-letni sprowadzony z drugiej ligi norweskiej, podobnie jak Hokans, ale to zupełnie inny zawodnik, no bo Hokans w reprezentacji Finlandii pograł, trochę postrzelał, no dobra, wiadomo, Irlandia Północna i San Marino, gdzie ten drugim strzelił hat-tricka, to nie są jakieś potęgi, w szczególności właśnie ci drudzy, ale warto odnotować, że jednak w tej reprezentacji się łapał, coś tam pograł, gdzieś Lech za niego płaci duże pieniądze, mimo wszystko, bo to ponad 1 000 000 euro z bonusami. Po nim można mieć pewne oczekiwania i po nim można się spodziewać jakości, ale Hoffman, zawodnik wzięty kompletnie znikąd, z zespołu, który no nie spadał z pierwszej ligi norweskiej i po prostu nie zdążył wypchnąć swojego najlepszego zawodnika po spadku. No, wydaje mi się, że gdyby taki 22-letni Polak z 6 meczami na koncie w Ekstraklasie, czy nawet w pierwszej lidze, właściwie w Ekstraklasie, no bo Hoffman zagrał 6 spotkań w MLS-ie w barwach Houston Dynamo i to było wszystko w jego wykonaniu, jeżeli chodzi o najwyższą klasę rozgrywkową, do meczu piątkowego z Rakowem, gdzie w Ekstraklasie zadebiutował. No to jednak mając zawodnika, co zagrał 6 meczów w Ekstraklasie, ma 22 lata, jest Polakiem, no to taki piłkarz jest zazwyczaj przekreślony i po prostu wyrzucony z klubu, sprzedany, wypożyczony, rozwiązany kontrakt jest, nie wiem, różne rzeczy się tutaj zdarzają, nie wiem jak by to mogło być w przypadku Hoffmana, gdyby był Polakiem, to oczywiście jest tylko i wyłącznie gdybanie, ale jeżeli bierzesz zawodnika z takim doświadczeniem bez kompletnie ogrania, nie wiadomo właściwie skąd. Gdyby on był 3 lata młodszy, to jeszcze bym to pewnie zrozumiał, ale że ma 22 lata, normalnie młodzieżowcem by nie był. Kompletnie tego nie potrafię pojąć i pewnie gdzieś w Ekstraklasie dałoby się znaleźć piłkarza lepszego na pozycję prawego obrońcy. Nawet Alan Czerwiński pewnie mógłby być tutaj lepszym wyborem, gdyby został, mimo że on też już w Lechu czuł się trochę wypalony i właściwie piłkarsko to właśnie od dłuższego czasu nie dojeżdżał i nie spełnił nigdy tych oczekiwań, które w nim pokładano. Jednak Ian Hoffman, no jedyny plus jest taki, że to jest takie jakieś odświeżenie względem tego, jak był Alan Czerwiński, ale jeżeli miałbym go brać, to prędzej jako tego trzeciego prawego obrońcę, jak Lech brał Mateusza Żukowskiego 2 lata temu, niż jako takiego realnego zastępcę Joela Pereiry. Może na lewej obronie coś sobie pogra, ale do lewej obrony myślę, że Przejdziemy. Ja tam raczej nie widzę Hoffmana w składzie Lecha w najbliższym czasie. No ale jakich transferów Lech potrzebuje jeszcze dokonać? No ja na miejscu Tomasza Rząsy i całego zarządu Lecha Poznań bym sprowadził trzech zawodników i do tego bym się raczej ograniczył. Potrzeba Lechowi lewego obrońcy, no bo Elias Andersson no, pokazał, że nie jest zawodnikiem, który aspiruje do miana bycia piłkarzem Lecha Poznań, który no, ma lepsze mecze, ale generalnie to jest taki zawodnik z typu zawodnika, który zagra dwa dobre spotkania, żeby potem pięć zagrać słabo i usiąść na ławce, bo tak też było w poprzednim sezonie, kiedy on gdzieś na początku fajnie wchodził, później całe pół sezonu była kompletna mizeria, żeby na koniec sezonu, koniec rozgrywek gdzieś tam z ŁKS-em na wyjeździe zagrać dobrze, kilka spotkań też chyba wcześniej, później coś tam ewentualnie można było oceniać go pozytywnie, ale generalnie nie jest to zawodnik, który w Lechu będzie gwiazdą na miarę powiedzmy Pedro Rebocho. To samo Michał Gurgul, który jest przede wszystkim środkowym obrońcą, a nie lewym i generalnie prędzej bym go wypożyczył do takiej chociażby Stali Mielec, która ma problemy obecnie z stoperami, szuka lewonożnego stopera. Też mówiło się o tym, że Maksymilian Pingot ma tam wrócić na wypożyczenie, mimo że już był tam w zeszłym sezonie, to Stal chce go ponownie wypożyczyć do siebie. Na razie to jest podobno wstrzymane i tego tematu nie ma, więc może generalnie Gurgula dałoby się tam wypożyczyć, żeby sobie pograł, bo według moim zdaniem to jest taki idealny zawodnik na lewą środkową obronę do grania. Tam też są problemy, ponieważ Marvin Senger doznał kontuzji w spotkaniu z Jagiellonią. Poza nim właściwie Marco Eman i Kamil Pajnowski są kontuzjowani, czyli Stal mająca trzech stoperów ma tylko trzy, grająca na trzech stoperów ma tylko trzech zdrowych stoperów, więc tam Gurgul by się nadał, pograłby na swojej pozycji. Myślę, że tam by mógł prędzej odejść niż no, albo nawet chociaż do pierwszej ligi na wypożyczenie, żeby się po prostu ogrywać, bo to nie jest lewy obrońca, od tego musimy zacząć i tutaj bym szukał wzmocnień. Przede wszystkim środek pola też sprawa kluczowa. W drugiej połowie było widać, że Lech ma tylko trzech piłkarzy na trzy pozycje, właśnie jeżeli chodzi o środek pola po odejściu Filipa Marchwińskiego, a także po odejściu Jespera Karlströma. Nie ma dziesiątki, no właściwie jest tylko Afonso Sousa, ewentualnie Ali Golizadeh, który jednak pokazał, że na skrzydle dalej grać potrafi i pewnie gdzieś w następnych spotkaniach można spodziewać się go w dłuższym wymiarze czasowym, no bo mi się podobał akurat mały plus, mogę przy jego nazwisku postawić za mecz w Częstochowie, ale środkowego pomocnika jak nie było, tak nie ma. No i generalnie mówiło się o Damianie Rasaku, ja byłbym zwolennikiem ściągania tego piłkarza, no bo jak kibice Lecha narzekają, że nie ma tych zawodników transferów wewnętrznych, nie ma tych zawodników z ekstraklasy w klubie, no bo prócz Alana Czerwińskiego wspomnianego i czysto teoretycznie jeszcze Georgija Citaiszwilego, który przychodził co prawda na wypożyczenie z Dynama Kijów, jednak przychodził od razu po spadku z Wisłą Kraków do Lecha Poznań. Jego też można do tego transferu wewnętrznego mimo wszystko zaliczyć, to poza nimi w Lechu takich piłkarzy nie było i raczej szybko nie będzie, no bo jednak Rasaka myślę, że Lech mimo wszystko nie kupi.
Ale gdybym miał kupić, to bym był z tego rozwiązania zadowolony. Jedna z lepszych szóstek z tego początku sezonu, jeżeli chodzi o całą Ekstraklasę. Bardzo dobrze trzyma ten środek pola, też najrówniejszy z formą w tym spotkaniu z Radomiakiem ostatnio też granym notabene tego samego dnia. Co mecz w Częstochowie spisał się najlepiej ze wszystkich pomocników, którzy w tym spotkaniu grali. Nascimento gorszy mecz, mimo że też grał bardzo dobrze. Rasak to trzymał i myślę, że w Lechu też by takiego poziomu dojechał i myślę, że można było być o niego pewnym. Jest też temat Markusa Lindaja, jeżeli tak się czyta, a inaczej, przepraszam, nie wiem, nie orientuję się, jak się czyta <laughs> szwedzkie nazwiska, więc generalnie też wygląda ciekawie, 21 lat, jak Marek Wada z profilu twitterowego Szwedzka Piłka napisał, też jest on, ma bardzo dobre statystyki, jeżeli chodzi o odbiory, jeżeli chodzi o przebiegnięte kilometry, jeżeli chodzi ogólnie o to, jak się prezentuje, to wygląda naprawdę dobrze. Problemem tylko dla Lecha jest to, że nim się interesuje m.in. Feyenoord Rotterdam, klub Brugge, a także SC Heerenveen, czyli kluby chyba ciekawsze od Lecha w tym momencie do wyboru dla młodego zawodnika. Zobaczymy, może też go przekona to, że jest tutaj dużo Szwedów. Nie wiem, być może tak, być może nie, ale raczej byłby to fajny transfer pewnie. Nie znam się za bardzo na tym zawodniku, bo go nigdy w życiu nie oglądałem, ale po samym CV, patrząc na Transfermarkcie, wydaje się, że <laughs> byłby całkiem niezłym transferem. No i tak naprawdę oprócz tego pomocnika, no tak, no jeżeli chodzi o szóstkę, który musi przyjść, bo Jespera Karlströma już nie ma, wiemy, że sam Radosław Murawski sobie nie poradzi. Trzeba byłoby znaleźć kogoś, kto obsadzi pozycję numer 8 czy 10, jakby tak Afonso Sousa 1 do 1, jeżeli chodzi o pozycję. Jakościowo wiadomo, tu się nie ma co oszukiwać, do Lecha nie będą przychodzić gwiazdy po tym, jak Kolejorz zajął 5. miejsce w zeszłym sezonie Ekstraklasy i nie wyglądało to ogólnie najlepiej, jeżeli chodzi o poprzedni sezon. Tych pucharów też w Lechu zabraknie. Wiemy o tym, że w pucharach gra Śląsk, Wisła, Jagiellonia i Legia. Lecha w europejskich pucharach w tym sezonie nie ma i nie zobaczymy, więc też pewnym jakby decyduje o tym, że no generalnie najlepiej nie jest, że piłkarze nie będą tego Lecha wybierali. No i czysto teoretycznie, no zobaczymy, jak to będzie się rozkładało. Był temat Domingosa Quiny w Jagiellonii Białystok. Wypożyczenie prawdopodobnie wchodziłoby w grę, mimo że zespół obecnie Quiny chce, żeby Jagiellonia go definitywnie wykupiła, to jednak kogoś w tym stylu bym do Lecha szukał. Przydałby się ktoś taki, który by te dwie pozycje obskoczył, też bardziej z naciskiem na 10, gdzie Sousa raczej całego meczu, całego sezonu na równi takiej, jakiej jest teraz, w takiej formie nie rozegra, znamy tego piłkarza, więc życzę mu jak najlepiej, ale prawdopodobnie nie spodziewam się tego, że on będzie aż taki dobry przez cały sezon.
przez wszystkie 34 spotkania, więc na pewno bym też kogoś do tej rywalizacji poszukał. No i to było chyba na tyle. Mam nadzieję, że też dużo wszystko, co miałem poruszyć, to poruszyłem w związku z Lechem, a także z tym meczem Rakowa, właśnie z zespołem z Poznania. Co będzie z Lechem się działo w następnym czasie, to powiedzą następne mecze. Na Zagłębie prawdopodobnie już będzie i Salamon, i Ishak, chociaż Salamona w pierwszym składzie jeszcze na to spotkanie bym mimo wszystko nie widział, bo jak coś dobrze chodzi, to po co to zmieniać? Ciekawe, co z tymi transferami. Wszyscy się pewnie jeszcze na dniach przekonamy, jak to oglądacie. To zapraszam też już na dzisiaj, kiedy wieczorem poruszymy też to spotkanie na naszym live pomeczowym, gdzie pogadamy o meczu Widzewa ze Śląskiem, a także Rakowa z Lechem. Goście są znani, wszystko macie podane prawdopodobnie na karcie społeczności, a także na naszych socjalach, które możecie znaleźć w opisie filmu. Jeżeli ten film się też podobał, możecie dać suba, możecie dać łapkę w górę. Ja bardzo z tego miejsca dziękuję za wszystkie odtworzenia, za wszystkie wyświetlenia i za wszystkie nowe suby, które się w ostatnim czasie pojawiają, w ogóle za całą aktywność pod moim kanałem, pod moją twórczością. Także dziękuję bardzo, do usłyszenia, na razie, trzymajcie się i cześć. Mam nadzieję, że weekend mija Wam bardzo miło i ta niedziela będzie podobnie mijała jak wszystkie dni dotychczas. Dziękuję, do zobaczenia następnym razem i cześć.